Witam serdecznie, moim gościem Rafał Plata, Gold Team Meble Lorek.
Witam.
Rafał, przegrywacie dzisiaj, przegrywacie dzisiaj z Walczykiem Optykiem pięć do trzech. Mecz o trzecie miejsce, taka sytuacja się dzisiaj utworzyła. Jesteś w stanie coś powiedzieć tak na gorąco po tym meczu, dlaczego taka porażka?
<laughs> Frajerska druga połowa, można powiedzieć. Zagraliśmy bardzo słabe, słabą drugą połowę, no i, i to przesądziło o tym, że, że jesteśmy poza podium.
No właśnie, tak doświadczony zespół jak Gold Team prowadził, prowadził mecz, prowadził taktycznie, prowadził wszystko tak naprawdę i nagle druga połowa odmieniła oblicze spotkania. Brak sił, co byś jeszcze tutaj dodał?
Ja bym nie powiedział, że brak sił, ponieważ jesteśmy młodą, młodym zespołem. Mieliśmy chyba dzisiaj dwunastu na, e, na zmianę, no dwunastu nas było, więc naprawdę brak sił tutaj, to tutaj nie możemy e, się tym tłumaczyć, bo, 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 bo no tak nie było. Aczkolwiek, e, nie wiem, może rozluźniliśmy się, jak strzeliśmy trzecią bramkę, mieliśmy dwie bramki przewagi. No i może, może to nas jakoś rozluźniło i pokazało to, że, że pan Andrzej Grabczyk bodajże wykorzystał sytuację i nastrzelał bramek.
No właśnie na ustach dzisiaj wszystkich jest tak naprawdę Andrzej Grabczyk, który, który, który dzisiaj poprowadził Walczyk do, do tego trzeciego miejsca. Też Jakub Cempa, oni tam rywalizowali między sobą o Złotego Buta i, i Króla Strzelców. Ciężko upilnować takiego obrońcę właśnie jak Andrzeja?
E, to trochę nie do mnie pytania, <laughs> jeśli chodzi o upilnowanie, ale jak widać tak, a bardziej dla mnie jakie on strzały oddaje, to naprawdę jest szapoba, bo robi robotę, chłopak ma, chłop ma nogę ułożoną. No i siada mu wszystko, no kurczę, ten wolny na przykład w pierwszej połowie, ta długa piłka, on z pierwszej piłki kropnął tak nie do obrony, naprawdę widać, że, że gdzieś tam kiedyś grał i to bardzo dobrze i dalej to owocuje.
Walczyk Optyk zaskakuje, jak firma budowlana Woźniak na hali trzecie miejsce zdobywa i to samiutko robi Walczyk na Orliku, zdobywając trzecie miejsce. Zaskoczony takim przebiegiem sprawy?
Nie, czemu? Walczyk już jest dopiero w pierwszym sezonie ich trochę może tam słabiej szło, a później to z roku na rok awans zrobili i, i zbierali tą ekipę i widać, że już zebrali, naprawdę mają doświadczoną, doświadczenie z młodością i to jest, to jest chyba klucz do sukcesu tego.
W przebiegu dwumeczu, pierwszego spotkania z Walczykiem i drugiego, można, można powiedzieć, Rafał, że Walczyk zagrał dwumecz z wami lepiej, że są lepsi?
E, no tak, no widać po dwumeczu, że, że, że byli lepsi. E, mają na nas patent najwidoczniej. No ale, ale cóż, no, będzie trzeba się kiedyś im zrewanżować, a najbliższa okazja to chyba hala.
No właśnie, przyszłość, przyszłość goni nam przyszłość. Trzeba powiedzieć, że wszyscy czekamy teraz na halę. Za miesiąc startują rozgrywki L K Ligi Futsalu i tak naprawdę szybka będzie możliwość rehabilitacji, bo Walczyk ponownie zagra tak samo w Ekstraklasie, bo też awansowali.
No tak, będzie okazja do rehabilitacji, ale jeszcze przysz- co do przyszłości, to jeszcze czeka nas ten, ten puchar, co mam nadzieję, że się wkurzymy i odegramy za to wszystko, za te wszystkie trzy porażki ostatnie, a ten frajerską, można powiedzieć, końcówkę i, i zrobimy to, co powinniśmy zrobić, że wygramy to w końcu.
I ostatnie pytanie. Tylicz prowadzi Sylwią jeden zero w pierwszej minucie. Sylwia czy Tylicz?
Jak powiem na kogoś, to mogłoby się obrazić, ale moim zdaniem, nie ujmując, myślałem na początku, że Sylwia ma tą ekipę taką bo patrzę na nazwiska na, na papier, to naprawdę mają ekipę niesamowitą, tylko że moim zdaniem tam może coś, coś później tak, jeżeli chodzi o zgranie. Zgranie między, między sędzią i kłócenie między sobą, bo Tylicz nie jest taki, Tylicz się nie kłóci między sobą, oni grają na pełnej skoncentrowanie całe spotkanie, a Sylwia, co, co mają charakterki w zespole i może, może to być właśnie ten minus ich. No ale zobaczymy.
Zobaczymy. Dziękuję za wywiad i za cały sezon Sufix Ligi.
Dzięki wielkie.